Dzień dobry.
Dzień dobry.
A do, kieg- a do kogo pani przyjechała?
O, to ja, panie Jerzy, co pan nie poznajesz mnie?
Ojej, to pani Ewa. A skąd miałem poznać?
No.
W takim kasku?
Ładny, co nie kupiłam.
No, no, super.
O, o, widzi pan? Może ten. Pan chce z, e, założyć, zmierzyć. Co?
Nie, nie.
A co pan taki smutny?
No to co pani mnie da kask y, założyć, ja się przejechać nie da.
A,
No, ja chcę się przejechać, a mogę bez kasku jechać, panie Ewo.
a.
Tylko da.
Panie Jerzy, dam panu się przyjechać, jak pan obiecać będzie, jak jeździł jak człowiek, a nie jak wariat.
No to dobrze, tak, będę powolutku, no.
No, to proszę, kask.
No, no dziękuję.